Mulaudzi, wicemistrz olimpijski, za ten trzeci zawodnik mistrzostw świata w Paryżu, ale wcześniej Marcin Lewandowski, młodzieżowy, wicemłodzieżowy mistrz Europy, znakomity rekord życiowy, świetny tempowiec w tym roku w Monako, minuta czterdzieści trzy osiemdziesiąt cztery i już właściwie tytuły Mulaudzego wymieniłem.
Obok. Za nim <laughs> najpierw Lewandowski.
Brakuje kogo? Mówiłem o Kipropie, Rudiszy i nie ma Abubakera Kaki.
No przede wszystkim tak. Kaki.
W zeszłym sezonie minuta czterdzieści dwa sześćdziesiąt dziewięć, rekord świata juniorów. Wydawało się, że będzie czwartym w historii, który zejdzie, mimo że zwyciężał. I zaczynamy. Zobaczymy, jak pobiegną pierwsze czterysta metrów, jakie będzie tempo, jak sobie Polak poradzi. Teraz przed Mulaudzim. Lewandowski stał się szybko taką zaakceptowaną postacią, ale jeżeli biega się poniżej minuty czterdziestu czterech na mitingu wysoko w Monako, to od razu staje się człowiek postacią zauważalną. Polak wysokie miejsce tam zajął, trzecie.
Mulaudzi, Lalu i na Simons wysoko też.
Mulaudzi. Simons obok Lewandowski,
Czyli tempo spokojne na razie, bez szarpania.
a, a daleko Kamel. Kamel, który ma bardzo szybki finisz i teraz Borżakowski, Simons, znowu tam jakieś przepychania.
W środku grupy tu.
Nerwowo Mulaudzi, Simons i na szóste miejsce spadł w tej chwili Lewandowski. Będzie bardzo szybko Mulaudzi, Simons, Borżakowski jest na miejscu czwartym. Zobaczymy, czy długi finisz. Mulaudzi lubi długi finisz i teraz tam przesuwa się jego. Pojawił się mistrz świata sprzed dwóch lat, a jeszcze jest Lalu.
I Kamel.
Kamel.
Kamel po zewnętrznej.
I tutaj proszę popatrzeć, Mulaudzi, Kamel za nim. Na razie na miejscu trzecim. Borżakowski już tam stracił, Polak daleko. Kto będzie? Kamel, Lalu, Mulaudzi wytrzymuje, Kamel, jego, jego drugi Kamel, Mulaudzi mistrzem świata.
Trzeci. Niespodziewany rozwój wydarzeń poprowadził sam sobie do złota od samego początku.